Dzień dobry kochani, zapraszam wszystkie osoby, które urodziły się w znaku byka na czytanie miesięczne na wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przyglądamy się, jakie energie w tym czasie do wszystkich osób, które urodziły się w znaku byka idą. Co dla byków Wszechświat przynosi we wrześniu? Na czas września przypada nam nów w Pannie, jak również zmiana roku numerologicznego, dlatego wyciągnęłam dodatkowe karty, czyli jedną runę dla Was i, i jedną kartę z przesłania wróżek, które odczytamy, żeby podejrzeć, jaka to energia w tym czasie dla każdego ze znaków będzie panowała. Tak trochę bliżej się przyjrzeć, oprócz tarota, ale wylosowałam wcześniej, żeby nie przedłużać. Co dla byków we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? Co wszechświat niesie bykom? Dobrze, wystarczy. Pokażcie karty. Główny temat, obecna sytuacja u byków to Król Mieczy. Wyzwaniem Król Kielichów. Co w podstawie cesarzowa, czyli <laughs> cesarzowa, królowa Pentakli. Zawsze mówię cesarzowa o niej. Co do przeszłości odchodzi? Szóstka mieczy. Co macie w głowie, drogie byki? Trójka mieczy. A co do was przychodzi? Siła. Jakie możliwości macie we wrześniu? Paź buław. Wpływy zewnętrzne, rycerz pentakli. Co warto wiedzieć? Paź pentakli. No i ewentualny wynik. Proszę bardzo, jak ładnie. As pentakli. W tle czytania, no jest i cesarzowa, proszę, słowo się rzekło, mamy ją. Mamy ją, cesarzowa, Wenus w byku. Powiem tak, dla was, drogie byki, No, może być i obfitość, i płodność, i poczucie komfortu. No, może się dziać. No dobrze, ale zacznijmy od y, energii runy. Ojej, chyba kichnę za moment. Co my tu mamy? Kenas, kochani. Runa Kenas dla wszystkich. Hmm. Tu położę na czas hmm, wyjaśnienia. Runa Kenas dla wszystkich byczków. Kenas jest związana, kochani, mm, z takim, z, z taką wewnętrzną pasją. E, to jest karta mm, równowagi, bo jest to szósta, e, szósta runa. W związku z tym wchodzimy w szósty rok, rok numerologiczny i tutaj może naprawdę coś zadziać się u byków, co może równoważyć bardzo ich świat. Silnie związana jest ta runa również z płodnością, z seksualnością, z twórczością, z tworzeniem czegoś nowego, bo ogień, który tu jest zawarty w tej runie, on również jest twórczy, czyli mogą tu powstawać płodne pomysły, początki jakichś fajnych działań, ale również możemy wchodzić w jakieś relacje seksualne, namiętne bardzo i też może z tych relacji dojść do poczęcia dziecka. Tutaj też ta cesarzowa by mogła z tym kolorować bardzo ładnie. Dla niektórych może, może się tak zdarzyć, ale generalnie jest to otwarcie na swoje takie siły wewnętrzne, na swój wewnętrzny ogień, kochani. To jest silna runa namiętności, symbolizującej początek. To jest taki czas, kiedy zaczynamy coś od nowa tworzyć, na nowo tworzyć. Nie tak zupełnie coś z niczego, ale jakby na nowo tworzyć coś na nasz własny sposób. To są nasze możliwości w działaniach. Jakieś... No też to może być runa symbolizująca dziecko, tak? Poczęcie dziecka, tak jak mówiłam. Może być to energia takiego odnowienia, odświeżenia. Może byki będą wchodziły w jakieś nowe relacje. I to takie z pasją.
Też yy, ta runa mogłaby o tym mówić. Pamiętajcie o tym, że jest to silna runa związana z ogniem, więc w tej runie nie tylko potencjał tego ognia jest do wykorzystania, ale również e, pamiętajcie o ostrożności obchodzenia się z ogniem. Pamiętajcie, że energia ognia również może zniszczyć, spalić relacje, pomysł. Jeżeli przeholujemy, jeżeli przekroczymy pewne granice, może dojść do zniszczenia, do jakiegoś yy, skonfrontowania się z siłą, która będzie miała charakter niszczycielski wtedy, tak? No, ta runa nie, nie tylko niesie ze sobą możliwości w tworzeniu, ale również właśnie, no, z, z, jak to mówią, kto z ogniem wojuje, od ognia ginie. Trzeba się umiejętnie z, z tą energią obchodzić, tak naprawdę. Bo jest to, jest to silnie yy, powiązana runa z yy, Słońcem w Marsie, Słońcem, Marsem, Baranem, czyli no, no wszystko, co się kojarzy z ogniem, z działaniem, z pasją, z taką, wiecie, szybkością. Yy, żeby to nie wyszło, że nagle to po diable. Yy. Cóż jeszcze? Jest też e, pomocna przy zdawaniu różnego rodzaju egzaminów, więc e, jeżeli ktoś staje przed jakimiś, e, na przykład mm, e, złożył gdzieś dokumenty, będzie musiał teraz obronić swoje stanowisko, więc może, może, e, może tutaj się przydać energia tej runy. W każdym bądź razie e, generalnie oznacza takie dobre i bardzo szybkie, energiczne działania, czyli działania z pasją, twórcze działania, kreatywne, więc wszystkiego, czego byki będą się w tym wrześniu chwytały albo co sprzątały, żeby zachować równowagę tej szóstki numerologicznej, będzie po prostu bardzo twórcze, bardzo rozwijające byki. Na pewno w tym miesiącu byki nie będą w stagnacji. O. No i jak się, kochani, zaczyna ten miesiąc dla Was? Macie tutaj Króla Mieczy. Król Mieczy, zobaczcie, gdzie on siedzi. On siedzi bardzo, bardzo wysoko. On na wszystko spogląda z góry, z lotu ptaka. Bardziej ma wyostrzony zmysł wzroku, spostrzegawczości, więc mm, bardzo intelektualnie wchodzicie w ten miesiąc, drogie byki. Bardzo jesteście skoncentrowani na szczegółach, na, ym, Ważycie każde słowo. Jest to też energia, gdzie od kogoś zależą wasze, wasze dalsze poczynania, bo w, w Królu Mieczy, Król Mieczy może być również urzędnikiem, osobą na stanowisku, jakąś osobą decyzyjną, od której zależą wasze dalsze jakby, no wy warunkujecie dalsze czynności, czy wasze losy od tego zależą, więc albo to jest wasza energia, albo wy dociekacie czegoś, albo y, czekacie na to, że ktoś na podstawie jakichś y, suchych faktów, bez emocji, na chłodno oceni waszą sytuację i wystawi opinię na wasz temat. O. Y, co jest wyzwaniem, co pomaga albo przeszkadza? Tutaj jest Król Kielichów. Kochani, no wyzwaniem jest panowanie nad emocjami. Król Kielichów panuje nad emocjami. To jest dobry, ciepły człowiek, energia kierująca się sercem, dobrocią, ale on, gdyby był tak dobry i tylko dobry, to nie byłby królem. On musi mieć mądrość, rozsądnie tą dobrocią e, dysponować. Więc jeśli brakuje wam, byki, takiego ogarnięcia się w emocjach, to ten król kielichów pomagałby wam wtedy w takim wyzwaniu. Czyli wyzwaniem dla was byłoby ogarnięcie swoich emocji na takim poziomie, żeby nad nimi panować, żeby to nie one rządziły wami, tylko wy swoimi emocjami zarządzały. Więc to jest wyzwaniem do tych intelektualnych konotacji, żeby jeszcze okiełznać swoje emocje. Co jest podstawą tej sytuacji? Królowa Pentakli, czyli mądre zarządzanie tym, co się posiada, czyli komfort tego, gdzie się jest, kim się jest, co się ma. Um, Królowa Pentakli um, to energia osoby, która jest spokojna o jutro, o swój byt, um, która ma mądrość, intuicję, nic jej nie brakuje. Więc może wy, drogie byki, we wrześniu będziecie chciały swoim, swoim i logicznym myśleniem, i okiełznaniem emocji e, po prostu stać się taką królową pentakli. Spokojnie, stabilnie stąpającą po ziemi e, osobą, która na swój sposób, na swój własny sposób chce kreować swoje życie.
Tu jest kreacja. Tu jest tworzenie po swojemu. On może e, to narzędzie wykuć jak chce. Najpierw je obrobi w ogniu, a potem młotem wykuje z tego cudeńko. Takie jak on sobie wyobraża, tak? Może to być stary element metalowy, a on z niego stworzy cudeńko po swojemu. Więc w takiej energii byki ten wrzesień mogą spędzać. Co odchodzi do przeszłości? Szóstka mieczy. Czyli jest jakieś postanowienie, było postanowienie zerwania z czymś. Na głowę, na logikę. Ja już tak nie chcę. Wiecie, w szóstce szukamy równowagi. Tu już coś się wysyciło, jakieś postanowienie albo odejścia, albo zmiany pracy. Coś tutaj w was zapada. Ta, ta informacja, ta karta na pozycji przeszłości mówiłaby o tym, że decyzje zostały już podjęte. One może nie są jeszcze w zgodzie z waszymi emocjami, ale wy już czujecie, że nic tu po was. Więc odejście od starych schematów, od miejsc, które nam nie służą, od ludzi. To we wrześniu na pozycję przeszłości, czyli albo już, bo ja robię czytania we wrześniu, takie odejście miało u niektórych byków miejsce, albo za chwilkę będzie. Coś zostawicie, od czegoś się odwrócicie. Na głowę, na rozum, jak ten król mieczy. Nie emocjonalnie, na logikę. A co macie w głowie? Trójkę mieczy. Kochani, jakaś przykrość. Czujecie się zranieni, rozczarowani, może upokorzeni. Może tutaj odchodzicie od kogoś. Może tutaj się odcinacie w królu mieczy, szukacie stabilizacji i chcecie zapanować już nad swoimi emocjami. To by dotyczyło to, co teraz mówię, osób, które odchodzą od związku, od relacji jakiejś. To nie musi być relacja nawet, wiecie, taka stricte damsko-męska. Mogą to być relacje po prostu moc, silnie emocjonalnie możemy być z kimś związani i odchodzimy od tego. Świadomie odchodzimy. Jest nam przykro. Jest nam przykro bardzo. Czujemy się zranieni, czujemy się bardzo niekomfortowo. Natomiast na głowę wiemy, że tak będzie dla nas lepiej. Ale nie martwcie się, kochani, tą trójką mieczy, bo to jest zaledwie blotka, a do was przychodzi we wrześniu siła. Przychodzi do was moc, energia wewnętrzna i jest to duże arkano, arkanum, więc ta blotka naprawdę może potrwać krótkie ukłucie albo będzie bardzo szybko złagodzona przez tą siłę. Wy poczujecie się silni. Być może tutaj dzięki tym decyzjom mieczowym, może dzięki okiełznaniu własnych emocji, takich, wiecie, mm, takiego rozedrgania.
Bo wy chcecie być królową pentakli. Chcecie mieć stabilizację, komfort, poczucie bezpieczeństwa. Więc ta moc do was przyjdzie. Nie wiem, co się zadzieje. Może tutaj ta kreacja, może nowa relacja, może nowa praca, może nowy sposób patrzenia na rzeczywistość. Coś wam da taką siłę we wrześniu. Ta moc znajdzie się w was. To nie będzie, słuchajcie, kochani, z zewnątrz coś. No jest to też karta lwa, no może dla niektórych ktoś się tu pojawi z ofertą, ale bardziej bym tutaj celowała w moc wewnętrzną, której nabierzecie około połowy miesiąca, taką wewnętrzną stabilizację, pewność siebie, takie będziecie ugruntowani. Bo tu najpierw na rozum, na logikę, potem ogarniecie emocje, zapanujecie nad tą przykrością i przyjdzie do was siła wewnętrzna. Nabierzecie tego powera. E, jakie macie możliwości w danej sytuacji? To są, to jest wasze nastawienie. Świeża energia do działania. Chcecie działać, chcecie coś robić, chcecie jakiegoś nowego początku. Paź różdżek, on jeszcze bardzo nie jest ukierunkowany, ale bardzo nastawiony na działanie, na parcie do przodu, na robienie czegoś. Jego aż nosi. To jest znowu energia ognia. Pamiętajcie tylko, żeby umiejętnie się z tym ogniem obchodzić, tak? Co z zewnątrz? Jak, jakie nastawienie, jakie wpływy zewnętrzne? Rycerz Pentakli. I kochani, tak, z zewnątrz Rycerz Pentakli mówi o powolnym działaniu w kierunku stabilizacji, czyli otoczenie będzie nastawione do Was w taki sposób, że będzie wspierające. Efekty może nie będą piorunujące i nagłe, natomiast w długoterminowych planach okażą się bardzo skuteczne. Może też być dla niektórych oferta naprawdę stabilnej e, propozycji relacji. Tu idzie Rycerz Pentakli, to jest oferta człowieka, który twardo stąpa po ziemi, który um, ma ugruntowaną pozycję. To jest stabilny człowiek. On się z niczym nie spieszy. Tutaj nie ma, nie ma pośpiechu w jego działaniach. Natomiast jest stabilizacja, jest taki, nawet bym powiedziała, spokój, tak? Jeżeli ktoś tego spokoju szuka z was, drogie byki, to tutaj może go znaleźć w tych wpływach zewnętrznych, czyli coś, ktoś może do was przyjść nie w energii mieczowej, nie w energii rozedrgania emocjonalnego, a taki stabilny, spokojny, stonowany człowiek. Może to bykom odpowiadać, byki świetnie funkcjonują na płaszczyźnie materii. Co warto wiedzieć?
Paź Pentakli. Paź Pentakli, tym bardziej, że w wyniku macie Asa Pentakli, mówi o tym, że warto wykorzystywać szanse, które dają e, możliwości rozwoju, dają możliwości ugruntowania. Warto wiedzieć, kochani, e, że wy, wy powinniście w tym miesiącu, e, jeżeli trafi wam się jakaś okazja stabilizacji, być może taka, może ona nie jest do końca dla was mocno satysfakcjonująca, to warto wykorzystać ten moment, warto działać, warto się uczyć, bo jest to w Paziu Pentakli e, też nauka. Paź Pentakli lubi się uczyć, lubi uczyć się inwestować, lubi pomnażać, lubi... Um, on kiedyś będzie rycerzem Pentakli, a, a potem będzie królem Pentakli, więc to jest bardzo dobry początek. I w wyniku macie Asa Pentakli, który mówi o tym, że wykorzystaj szansę daną od losu. To jest karta brama. Coś się nowego przed wami otwiera. Jeżeli wy skorzystacie z tej okazji, wykorzystacie ten moment, jest duża szansa, że będziecie się czuć jak ta cesarzowa. Czego się nie dotkniecie, będzie dla was komfortem, stabilizacją. Macie tu jeszcze w tle arcykapłan, dziewiątka pentakli, czyli karty pełnej stabilizacji, karty stałych umów, zawierania związków. Dążycie, kochani, do cesarzowej, do komfortu, do dobrobytu, do spokoju. Zobaczmy na koniec, co y, wybrałam z, od wróżek za kartę dla was. Twoje marzenia są na wyciągnięcie ręki. Miej wiarę. Wszystko zmierza w dobrym dla ciebie kierunku. Proszę bardzo. W kierunku stabilizacji cesarzowej. Chcecie królowej pentakli, a macie szansę nawet na cesarzową. Na stały związek, na dobrą pracę, na stabilną pozycję. Jesteście kreatorami e, swojego życia. Możecie go tworzyć tak, jak wy chcecie, z pasją. Z tego żelastwa można wykuć coś, co będzie cieszyło was. Naprawdę, mało kto może w to uwierzyć z boku patrząc, ale ten kowal wie, że jest kowalem własnego życia i może wykuć z tego żelastwa cudeńka. Inni nie mogą, ale on może. On naprawdę może. Zobaczmy jeszcze, co w książeczce jest może więcej napisane na temat karty wróżek. <clears throat> Twoje marzenia są na wyciągnięcie ręki.
Wróżki przesłały ci tę kartę, by zapewnić cię, że twoje modlitwy zostały wysłuchane. Moce wszechświata działają, by ci pomóc. Nawet jeśli jeszcze tego nie dostrzegasz, rezultaty są niemal namacalne. Tak jak ziarno najpierw kiełkuje pod ziemią, zanim wystrzeli w górę jako zielony pęd, tak twoje pragnienia stopniowo zmieniają się w rzeczywistość. Wierz i ufaj, że wszystko pracuje na twoją korzyść, bo tak jest. Zobaczcie, macie asa pentakli, otwarcie, nowa brama, nowe możliwości. Uczcie się, inwestujcie. Macie siłę, macie moc, macie mądrość. Podjęliście jakieś decyzje, mądre decyzje, które idą dla was w kierunku stabilizacji. Wasze marzenia są na wyciągnięcie ręki. Miejcie wiarę, że wszystko zmierza w dobrym dla was kierunku, kochani. Piękne czytanie na wrzesień. Śliczne, stabilne czytanie. To, że tutaj wasze nastawienie jest z tą trójką mieczy, ja bym się nawet tym nie przejmowała. Może to by objawić się tak naprawdę w tablotka w takiej, słuchajcie, takim przykrości zwykłej. Wcale to nie musi być wielka rozpacz. Tym bardziej, że idzie do was wewnętrzna moc, wewnętrzna siła. Pięknego września, kochane byki.